A co jeśli powiem ci, że im mniej robisz, tym bardziej o tobie myśli? Że cisza, nie błaganie, nie gonienie to najgłośniejsza rzecz, jaką możesz powiedzieć po złamaniu serca. Wyobraź sobie, odchodzi, może podała powód, może nie. Może było wolno i zimno. Albo uderzyło cię jak ciężarówka od dwójkę nad ranem. Jednej chwili była twoja, a następnej obcą z wszystkimi twoimi sekretami. Teraz siedzisz, odtwarzając każdą rozmowę w umyśle, próbując wskazać, gdzie wszystko pękło. Kusi cię, by wysłać tę wiadomość. Kusi, by walczyć o nią, ale głęboko wiesz, że to nic nie naprawi. Nie odzyskasz jej. Oddasz swoją moc. Tu większość mężczyzn zawodzi. Reagują, panikują, toną w co by było gdyby. Ale nieliczni, stoiccy nieliczni wycofują się. Przestają wyjaśniać. Siedzą w dyskomforcie i wtedy wszystko się zmienia. To wideo nie o goryczy, nie o grach, o strategii, o odzyskaniu gruntu, który oddałeś, będąc zbyt dostępnym, zbyt reaktywnym, zbyt emocjonalnie odsłoniętym. Stoicyzm to nie bycie zimnym, to bycie spokojnym. To patrzenie chaosowi w oczy i odmawianie mrugnięcia. A gdy to robisz, dzieje się coś dzikiego. Ta sama kobieta, która była tak pewna odejścia, zaczyna kwestionować wszystko. Dlaczego jest taki cichy? Dlaczego się nie odezwał? Czy ruszył dalej? Czy jest lepszy beze mnie? Chcesz, by żałowała. Więc stań się wersją siebie, która nie potrzebuje jej do tego. Stań się mężczyzną, który nie drgnie, nie goni, nie błaga. Tam zaczyna się obsesja. Nie gdy gonisz ją, ale gdy ona musi gonić wersję ciebie, którą myślała, że nigdy nie straci. Ta historia to nie tylko opowieść o reboundzie, to zmartwychwstanie. Mężczyzna obdarty z tego, co myślał, że jest miłością, tylko by zdać sobie sprawę, że nagrodą był on sam. Jeśli masz dość prób udowadniania wartości komuś, kto odszedł, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Puszczam to, czego nie kontroluję. Zaczynamy numer 1. Cisza to moc. Gdy odchodzi, gdy połączenie blaknie, twój pierwszy instynkt to naprawić, mówić, sięgać, usprawiedliwiać. Zaczynasz powtarzać teksty w głowie. Skrolujesz stare wiadomości, szukając wskazówek. Emocje chcą ulgi i szepczą, po prostu coś powiedz. Może wróci, ale oto surowa prawda. Za każdym razem, gdy sięgasz po tym, jak się wycofała, potwierdzasz coś, w co już wierzy, że ma kontrolę.
Tu większość mężczyzn traci siebie. Myślą, że słowa zmienią jej zdanie. Że jeśli powiedzą właściwą rzecz, pokażą, jak im zależy, przybiegnie z powrotem. Ale tak to nie działa, bo atrakcja nie reaguje na presję. Reaguje na przestrzeń. Cisza to twój reset. To deklaracja, że nie jesteś już dostępny na zamieszanie, brak szacunku czy emocjonalne okruchy. Stoicyzm uczy nas kontrolować tylko to, co możemy. A co możesz kontrolować w tej chwili? Swój głos, reakcję, obecność lub nieobecność. Cisza nie jest pasywna. To aktywna siła. To odmowa udziału w chaosie. To mówienie, jeśli nie jesteś pewna co do mnie, ułatwię. Nie będę na drodze. I tu wchodzi ciemna psychologia. Ludzie nieobsesyjnie myślą o oczywistym, obsesyjnie o tym, co brakuje. Twoja cisza staje się pytaniem bez odpowiedzi, na które nie była przygotowana. Nagle to nie ty jesteś niepewny. To ona zaczyna odtwarzać ostatnią interakcję. Sprawdza, czy obejrzałeś jej story. Zastanawia się, dlaczego jesteś taki cichy. Zauważa twoją nieobecność jak ranę, bo cisza to nie pustka, to lustro. I zmusza ją do spojrzenia na to, od czego odeszła. Tak zmieniasz dynamikę. Przestajesz wyjaśniać swoją wartość i pozwalasz, by twoja nieobecność ją udowodniła. Stajesz się mężczyzną, który nie goni, ale przyciąga uwagę, będąc nieruchomym, stałym, niewzruszonym. A gdy możesz siedzieć w tej ciszy bez drgnięcia, bez załamania, lewelujesz, bo już nie grasz w jej grę. Budujesz własną. Jeśli masz dość wyjaśniania wartości komuś, kto przestał słuchać, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Moja cisza mówi głośniej niż błaganie. Numer 2. Uwaga to waluta. Twoja uwaga to najcenniejsza rzecz, jaką posiadasz. A ona o tym wiedziała. Za każdym razem, gdy patrzyłeś na telefon po odpowiedź, zatrzymywałeś życie, by o niej myśleć. Czyniłeś ją centrum emocjonalnego świata. Oddawałeś złoto. Ale oto na czym zgadzają się stoicyzm i ciemna psychologia. Cokolwiek stale obdarzasz uwagą, wzmacniasz. A gdy odbierasz uwagę, tworzysz rzadkość. Musisz zrozumieć, to na czym się skupiasz, rośnie. Jeśli wciąż wlewasz energię w kobietę, która odeszła, karmisz przeszłość. Karmisz wersję siebie zależną od jej aprobaty, by czuć się kompletnym. Ale gdy odbierasz energię, przestajesz stalkować media, marzyć o co by było, czekać na kontakt, zaczynasz karmić siebie.
Przekierowujesz walutę uwagi do wewnątrz. Wtedy zaczyna się zmiana. Nie czuję twojej obecności w swojej orbicie. Nie czuję się centrum twojego świata. A ta pustka, nieobecność uderza mocno, bo twoja uwaga była narkotykiem. A jak każdy uzależniony, gdy znika, zaczyna odstawienie. Zaczyna zastanawiać, czy cię zastąpiłeś. Kwestionuje decyzję. Sprawdza, czy oglądasz. A gdy nie, cisza staje się presją. Stoicy rozumieli to przed psychologią. Kto kontroluje uwagę, kontroluje emocje. Gdy stajesz się świadomy, co i kto dostaje twoją energię, przestajesz być ciągnięty przez decyzje innych. Chciała dystansu. Super. Teraz doświadczy życia bez twojej uwagi. Tekstów, check-inów, wysiłku. Zamiast pytać, dlaczego odeszła, zapytaj siebie, dlaczego dałeś tyle fokusu komuś, kto na to nie zasłużył. Potem zablokuj, buduj siebie. Czytaj, trenuj, rozwijaj, grinduj. Włóż całą energię marnowaną na nią w coś, co uczyni przyszłego ciebie dumnym. Bo prawda, gdy przestajesz dawać jej uwagę, przestajesz karmić jej ego. I wtedy zaczyna czuć twoją nieobecność jak stratę, nie wybór. Jeśli masz dość finansowania jej ego swoją energią, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej „Chronię energię jak złoto”. Numer 3. Kontrola emocji wyzwala obsesję. Oczekiwała reakcji. Oczekiwała, że się załamiesz emocjonalnie, spróbujesz przekonać. To robi większość mężczyzn. Rozpadają się. Pozwalają emocjom krwawić w tekstach, voice notach, długich rozmowach donikąd. Ale nie ty, nie już. Bo gdy opanowujesz emocje, stajesz się tajemnicą, a tajemnica jest magnetyczna. Stoicyzm to nie udawanie, że nie czujesz, to czucie wszystkiego i wybór, by nie być rządzonym. Możesz czuć ból, ale nie pokazujesz. Nie postujesz. Nie wylewasz do wspólnych znajomych. Trzymasz w sobie nie z dumy, ale z zasady. Nie jesteś zimny. Jesteś opanowany. A w świecie, gdzie wszyscy oversharują, twoja emocjonalna dyscyplina wyróżnia się jak błyskawica w ciemności. Teraz ciemna psychologia. Ludzie pragną emocjonalnej walidacji. Gdy nie mogą cię odczytać, czują dyskomfort. A gdy kobieta nagle nie może, nie wie, czy jesteś zraniony, wściekły czy obojętny, tworzy burzę w niej. Ta niepewność żre jej pewność. Udawał, naprawdę mu zależało? Dlaczego nie reaguje? Dlaczego wydaje się w porządku?
Bo twist, gdy nie gonisz, nie reagujesz, nie rozpadziesz się przed nią, musi zacząć pytać siebie, co straciła. A to pytanie, gdy echo w umyśle prowadzi do obsesji. Stajesz się otwartą pętlą, niedokończonym rozdziałem, mężczyzną, którego myślała, że rozumie, a teraz poza zasięgiem. Kontrola emocji jest rzadka, a rzadkie staje się wartościowe. Więc podczas gdy ona czeka na reakcję, która nie przychodzi, ty stajesz się silniejszy, bardziej skupiony, cichszy, a to opanowanie, bezruch odwraca dynamikę, bo obsesja nie zaczyna się, gdy widzi cię płaczącego. Zaczyna, gdy zastanawia, dlaczego nie. Jeśli masz dość pozwalania emocjom być słabością zamiast bronią, daj lajka. Subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Spokój to moja moc. Numer 4. Prawo rzadkości. Im bardziej dostępny, tym mniej wartościowy. Brutalne, ale prawdziwe. Ludzie gonią to, czego czują, że nie mogą łatwo mieć. W momencie, gdy wyczuje, że zawsze jesteś, zawsze gotowy odpowiedzieć, zawsze emocjonalnie dostępny, przestaje widzieć cię jako nagrodę. Stajesz się przewidywalny, znajomy, a w jej umyśle znajome staje się zapomniane. Ale gdy wycofujesz się całkowicie, coś się zmienia. Zauważa lukę. Twoja nieobecność echo głośniej niż jakakolwiek wiadomość. To prawo rzadkości. Rzadkie przyciąga uwagę. Gdy twoja energia, obecność, czas stają się ograniczone, stają się pożądane. Ludzie chcą tego, czego myślą, że nie mogą dostać. A gdy nie może cię dostać, jej percepcja wartości rośnie. Stoicy żyją tą prawdą. Nie nadwyrężaj się. Nie bądź zbyt dostępny dla tych, którzy nie zasłużyli. Gdy mówisz mniej, pokazujesz mniej, dajesz mniej. Zmuszasz świat, by przyszedł do ciebie. To nie arogancja. To dyscyplina. To wiedza o wartości i ochrona jej. Wysokowartościowy mężczyzna nie walczy, by zostać w czyimś życiu. Odchodzi, jeśli niedoceniony. A ta energia odejścia jest dewastująca. Tu ciemna psychologia. Ludzie mylą wycofanie z mocą. Gdy milkisz i znikasz z zasięgu, wyzwala strach. Nie bo tęskni za żartami czy twarzą, ale bo nie kontroluje wyniku. Zakłócasz rytm, a zakłócenie powoduje napięcie w umyśle. Dlaczego nie próbuje? Zastąpił mnie? Przeszedł dalej? To napięcie rośnie. Dręczy, bo zdaje sobie sprawę, że nie ma dostępu do tego, co myślała, że posiada.
Rzadkość zmusza do reewaluacji tego, co brano za pewnik. Gdy przestajesz dawać tyle, zaczyna czuć ciężar wszystkiego, co dawałeś, twoją stabilność, uwagę, czas, a bez tego pustka rośnie szybko. Jeśli masz dość bycia zbyt dostępnym dla ludzi, którzy cię nie cenią, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej: robię obecność przywilejem. Numer 5. Tajemnica zakłóca jej komfort. Przewidywalność zabija atrakcję. Jeśli wie dokładnie, co powiesz, jak zareagujesz, kiedy się odezwiesz, przestaje się zastanawiać. A gdy przestaje, przestaje dbać. Komfort to wróg pożądania, ale tajemnica to benzyna na ogień ciekawości. Gdy wycofujesz się i przestajesz wyjaśniać, stajesz się znakiem zapytania. Przestajesz dawać emocjonalne mapy, na których polegała, nie może powiedzieć, co myślisz. Nie wie, czy cierpisz, czy leczysz. Nie wie, czy wściekły, czy obojętny. A ta niepewność rozbija jej strefę komfortu, bo po raz pierwszy nie kontroluje narracji. Stoicyzm uczy, że nie jesteś winien nikomu swojego wewnętrznego świata. Nie każdy zasługuje na dostęp do myśli, intencji czy następnego ruchu. Gdy żyjesz z powściągliwością, mówisz tylko, gdy znaczące, działasz bez wyjaśnień, czynisz energię nieprzewidywalną. A nieprzewidywalna energia jest upajająca. Teraz ciemna psychologia. Mózg nienawidzi otwartych pętli. Pragnie zamknięcia, przewidywalności, rozwiązania. Więc gdy znikasz z radaru i przestajesz dawać emocjonalne wskazówki, mózg wypełnia luki, wyobraża cię z kimś. Zastanawia, czy kwitniesz, odtwarza ostatnie słowa. Umysł staje się pętlą, co by było, a ta pętla to początek obsesji. Nie musisz być głośniejszy. Musisz być trudniejszy do odczytania. Musisz stworzyć dość dystansu, dość niejednoznaczności, by musiała siedzieć z własnymi pytaniami. Stajesz się nieznanym, a nieznane zawsze przyciąga więcej niż znajome. Przestań być mężczyzną łatwym do rozgryzienia. Bądź tym, który zostawia ją zastanawiającą się codziennie. Jeśli masz dość bycia przewidywalnym, jeśli jesteś gotowy stać się tajemnicą, której nigdy nie rozwiązała, daj lajka, subskrybuj Włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Poruszam się w ciszy, nigdy desperacji. Numer 6. Samodyscyplina nad samooceną. Złamane serce kusi do samozniszczenia. Będziesz chciał pić, scrollować, znieczulać ból rozproszeniami. Będziesz żałował siebie. Zastanawiał, dlaczego nie wybrała ciebie. Ale ta droga donikąd to pułapka. Bo podczas gdy siedzisz w bólu, ona o tobie nie myśli. Żyje swoim życiem, a jeśli nie będziesz ostrożny, zmarnujesz miesiące, może lata, czekając na zamknięcie, które nigdy nie nadejdzie. Tu stoik się wyróżnia. Nie ucieka od bólu, używa go. Bierze całe złamane serce i zamienia w paliwo. Budzi się wcześniej, trenuje mocniej, uczy się więcej, buduje, kierunkuje chaos w coś ostrego. Ból albo cię łamie, albo buduje. A wybór twój. Samodyscyplina to sposób na powiedzenie emocjom. Nie rządzisz. Nie spirala. Nie błagasz. Nie sięgasz, licząc na okruch. Milkisz, skupiasz się i powoli, kawałek po kawałku, zaczynasz stakować zwycięstwa. Naprawiasz postawę, ciało, finanse, rutynę. Przestajesz próbować odzyskać ją i zaczynasz odzyskać życie. Oto ciemna psychologia zmiany. Wzrost to największa gra umysłowa, bo podczas gdy oczekuje, że będziesz rozbity, spirala, ty lewelujesz, a gdy zobaczy, kwitniesz, nie udajesz, nie fleksujesz, ale naprawdę ewoluujesz, to uderza inaczej. Wtedy pojawia się żal, bo nie straciła tylko mężczyzny, którym byłeś. Straciła tego, którym stałeś się dzięki jej nieobecności. A żaden tekst, cytat, cryptic post nie zrobi tego, co cisza i samodyscyplina. To twój postęp mówi najgłośniej. Sposób, w jaki glow up bez słowa. Sposób, w jaki przerastasz ból zamiast w nim siedzieć. Więc następnym razem, gdy poczujesz słabość, nie sięgaj po nią. Sięgaj po następny level, bo za każdym razem, gdy wybierasz wzrost nad żal, wchodzisz głębiej w moc. Jeśli masz dość żalenia się i jesteś gotowy odbudować z precyzją, daj lajka, subskrybuj. Włącz powiadomienia i skomentuj poniżej: zamieniam ból w postęp. Numer 7. Pozwól jej poczuć ciężar nieobecności. Oto prawda, której nikt nie chce przyznać. Nie może za tobą tęsknić, jeśli naprawdę nie odejdziesz. Dopóki czaisz się, oglądasz story, lajkujesz posty, trzymasz połączenie półżywe, nie czuje nieobecności.
Czuje desperację, a desperacja nigdy nie czyni wartościowym. Jeśli chcesz, by żałowała straty, zniknij całkowicie. Przestań robić dość, by być na radarze. Ta energia okruchów nic nie robi poza karmieniem jej ego i głodzeniem twojej wartości. Mężczyzna, który odchodzi bez trzaskania drzwiami, bez sceny, bez pożegnania, ten mężczyzna nawiedza bardziej niż błagający u stóp. Bo ten nie upadł, zniknął, zostawił przestrzeń. A w tej przestrzeni musi stawić czoła temu, od czego odeszła. Stoicyzm uczy oderwania nie bo nie dbamy, ale bo wiemy, co dla nas przeznaczone nigdy nie wymaga błagania. Nie karzesz ciszą, dajesz sobie jasność. Dystans pozwala widzieć ją bez mgły zakochania i pozwala jej poczuć życie bez ciebie. Mężczyzny, który słuchał, dawał, chronił, pojawiał się. Teraz go nie ma. Cisza ogłuszająca. Ciemna psychologia działa na kontraście. Gdy ktoś przechodzi od stałego dostępu do całkowitego odcięcia, powoduje wewnętrzne zakłócenie. Zaczyna zauważać rzeczy, które robiłeś, a nikt inny. Słyszy twój głos w chwilach ciszy. Widzi nieobecność w miejscach, gdzie się pojawiałeś. A kicker nie wie, czy wrócisz. Nie check-in, nie hintuj, nie oglądaj z boku. Zniknij, jakbyś nigdy nie istniał. I pozwól tajemnicy zrobić to, czego żadna wiadomość nie mogłaby. Bo gdy kobieta zdaje sobie sprawę, że mężczyzna naprawdę odszedł, umysł zaczyna sięgać wstecz. Jeśli masz dość czajenia w jej cieniu i jesteś gotowy stać się pustką, której nie może ignorować, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Moja nieobecność uczy więcej niż obecność kiedykolwiek mogła. Numer 8. Nigdy nie próbuj odzyskać. Pozwól temu wsiąknąć. Jeśli próbujesz odzyskać, już straciłeś siebie. W sekundę, gdy zaczynasz strategizować powrót do jej życia, stawiasz ją na piedestale, siebie w klatce. Zaczynasz kompromisy, nadanalizy, gięcie, skręcanie, próbując pasować do wersji, którą może przyjmie. To nie moc. To niewola idei, kim byłeś, gdy odeszła. Stoik nie goni kogoś, kto wybrał odejście. Szanuje decyzję, nawet jeśli boli, bo jego wartość nie podlega debacie. Nie próbujesz odzyskać kogoś, kto nie widział wartości za pierwszym razem. Nie stajesz się bardziej emocjonalnie dostępny, ugodowy, rozumiejący, licząc, że tym razem zostanie. Bo gdy wartość podlega negocjacjom, atrakcja umiera.
Oto niewygodna prawda. Nie przekonasz kogoś do czucia tego, czego nie czuje. Ale możesz stać się mężczyzną, o którym nie może przestać myśleć, nie próbując niczego przekonywać. Oderwanie jest zabójczo atrakcyjne. Gdy zdaje sobie sprawę, że już nie walczysz o miejsce przy jej stole, że zbudowałeś własny, ta energia ją wstrząsa. Ciemna psychologia to udowadnia. Pożądanie wyzwala się, gdy czujemy stratę czegoś nie do zastąpienia. Ale to dzieje się tylko, gdy odchodzisz na serio. Bez półśrodków, sekretnych nadziei, pełne spokojne oderwanie. Gdy spojrzy wstecz i zobaczy mężczyznę, który nie gonił, nie błagał, nie rozpadł się, ten obraz zostaje. To wersja, którą odtwarza w nocy. To wersja, którą zaczyna pragnąć. Chcesz zemsty? Zapomnij o odzyskaniu. Wróć do siebie, bo żaden wynik nie jest potężniejszy niż życie tak, że nawet gdyby wróciła, musiałbyś się zastanowić. Jeśli masz dość prób odzyskania tego, co powinno walczyć, by cię zatrzymać, daj lajka, subskrybuj. Włącz powiadomienia i skomentuj poniżej: nigdy nie gonię tego, co wybiera odejście. Numer 9. Level up to prawdziwa zemsta. Nie musisz postować o comebacku. Stań się comebackiem. Podczas gdy scrolluje, szukając oznak słabości, co widzi? Mężczyznę przekształconego. Bez historii o żalu, pasywno-agresywnych kapszonów, tylko cisza i wyniki. To uderza najmocniej. Gdy levelujesz, robisz to dla siebie. Nie by udowodnić jej błąd, ale sobie rację. Oto stoicyzm. Nie zewnętrzna walidacja, nie wyrównywanie rachunków, wewnętrzne mistrzostwo. To wstawanie wcześniej, jedzenie czyściej, budowanie dyscypliny, nie dramatu. Podczas gdy ona patrzy z ciekawością, ty przerastasz wersję siebie, która w ogóle jej potrzebowała. Widzisz, myślała, że będziesz czekał, że zatrzymasz życie na wypadek, gdyby wróciła. Ale nie, odwróciłeś scenariusz. Zacząłeś stawać się mężczyzną, którym miała nadzieję, że będziesz, gdy była z tobą. Ale teraz nie ma dostępu i to kłuje. Nie udawałeś. Byłeś niedokończony. Oto kicker ciemnej psychologii. Ludzie czują najsilniejszy żal, gdy tracą kogoś, kto nie tylko ruszył dalej, ale levelował.
Bo oznacza, że nie byli tylko zastępowalni, byli nieistotni dla twojego wzrostu. A to niszczy ego. Więc nie pisz, gdy osiągniesz cele. Nie postuj watch me win story. Pozwól glow up mówić w ciszy. Pozwól, by twoje imię pojawiało się w pokojach, do których nie wejdzie. Pozwól jej słyszeć o mężczyźnie, którym się stałeś. Od ludzi, których nie oczekiwała. To prawdziwa zemsta. To legacy. Jeśli masz dość wyrównywania i jesteś gotowy ewoluować poza rozpoznanie, daj lajka. Subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Mój wzrost hałasuje bez słów. Numer 10. Byłeś nagrodą od początku. Oto ostateczna prawda. Ta, którą większości mężczyzn zajmuje lata zrozumienie. Nigdy nie chodziło o odzyskanie jej. Chodziło o odzyskanie ciebie. Bo gdzieś po drodze zapomniałeś, kim jesteś. Uczyniłeś ją nagrodą. Umieściłeś spokój w jej rękach. Wierzyłeś, że jej odejście to odbicie twojej wartości. Ale nie było. To odbicie jej niezdolności do zobaczenia. Stoicyzm to nie tylko oderwanie. To samo posiadanie, bycie tak skupionym na sobie, że nikt nie może tego odebrać. Nie odrzucenie, nie zdrada, nie cisza. Nie gonisz ludzi, którzy odchodzą. Dziękujesz im za pokazanie, gdzie jeszcze potrzebujesz leczyć, rosnąć, wznieść się i wznosisz samotnie, jeśli trzeba, silniejszy dzięki temu. Nigdy nie miałeś udowadniać siebie. Miałeś sobie przypomnieć. Nagroda to nie kobieta, walidacja, druga szansa. Nagroda to stanie się mężczyzną, który niczego z tego nie potrzebuje, by czuć się kompletnym. To mężczyzna, którego żałuje straty. To mężczyzna, którego wszyscy nie doceniają, dopóki nie przestanie oddawać energii i nie zacznie poruszać się jak król. Oto najgłębsza warstwa ciemnej psychologii. W sekundę, gdy w pełni akceptujesz, że jesteś nagrodą, wszystko się zmienia. Przestajesz gonić, czekać. A im bardziej obojętny na odzyskanie, tym więcej mocy promieniujesz. Stajesz się niezapomniany. Nie bo błagałeś, ale bo odszedłeś i zbudowałeś coś większego. Zapamięta mężczyznę, który ją kochał, ale będzie obsesyjnie myśleć o tym, który znalazł wartość i nigdy nie spojrzał wstecz. Jeśli masz dość czynienia innych źródłem wartości i jesteś gotowy iść jak nagroda, którą zawsze byłeś, daj lajka, subskrybuj, włącz powiadomienia i skomentuj poniżej. Byłem nagrodą cały czas i to stoicki sposób. Bądź cichy, bądź ostry, bądź święty. To stoickie błogosławieństwo.